Patrząc na terminarz i patrząc na tabelę eliminacji Euro dwa tysiące szesnaście, można powiedzieć, że jedną nogą jesteście już w finałach Euro, ale powiedz, czy takie komentarze nie są dla ciebie trochę irytujące, biorąc pod uwagę, że to jest jednak sześćdziesiąt procent eliminacji, że jeszcze przed wami cztery mecze.
Znaczy, ja nie czuję się jako, jako jeden z zespołów, który już awansował, wręcz przeciwnie. Grałem kluczowe spotkania, decydujące spotkania z Irlandią, Szkocją, Niemcami, które zaważą o tym, czy awansujemy, czy nie, więc to będą decydujące, decydujące mecze i dopiero to one pokażą, czy awansujemy, czy nie. Na pewno do tej pory zrobiliśmy kawał dobrej roboty, ale trzeba będzie to, to, to dociągnąć do końca, więc jeszcze sporo pracy zostało.
No właśnie, ty powtarzasz, że w każdym meczu trzeba ciężko wypracować zwycięstwo, w każdym meczu trzeba ciężko walczyć i wspomniałeś kiedyś w jednym z wywiadów, że patrzysz na statystyki i widzisz, że zarówno w meczu z Niemcami, jak i w meczu z Gibraltarem przebiegłeś taką samą liczbę kilometrów. Wiem, że ty bardzo lubisz analizować swoje statystyki. Powiedz, w jakim stopniu pomaga ci to w grze?
Ja uważam, że to jest bardzo ważne. Statystyki, no oczywiście to są liczby, to nie jest priorytet, ale właśnie te, te liczby pozwalają spojrzeć i dowiedzieć się, nad czym musisz pracować, czy jeśli chodzi o wydolność, czy, czy kontakty z piłką, ile, ile piłek straciłeś. I właśnie e, z tego powodu prosiłem właśnie w Sewilli trenera do, od przygotowania fizycznego, by, by, by przygotował mi właśnie taką rozpiskę, jak i również mam aplikację Kiki, na którą e, często spoglądam i, i patrzę właśnie, e, jeśli chodzi o, o te wszystkie moje wyniki.
A tak wracając jeszcze do eliminacji, załóżmy, że wszystko idzie zgodnie z planem, że Polska wchodzi na Euro dwa tysiące szesnaście, jest jednym z finalistów. Patrząc na potencjał tej drużyny, na obecne możliwości kadrowe, jak postrzegasz szanse Polski w tym turnieju?
Nie chcę jeszcze się wypowiadać na temat naszych szans na, na Mistrzostwach Europy. By zakwalifikować się tam, jeszcze jest bardzo długa droga i, i chciałem skupić się przede wszystkim na, na tych meczach, które zostały, a nie, a nie myśleć o, o, o finałach, bo, bo jeżeli będziemy w ten sposób myśleć, to możemy, możemy się rozczarować.
No ale tak abstrahując już od szans Polski, wiadomo, że każda drużyna będzie miała trochę większe szanse na wyjście z grupy, ze względu na to, że po raz pierwszy w finałach Euro zagrają aż dwadzieścia cztery zespoły. Siłą rzeczy z fazy grupowej do dalszych gier wyjdzie nie osiem, jak było do tej pory, a szesnaście, szesnaście drużyn.
To daje nam większe szanse, ale to nie gwarantuje, że się zakwalifikujemy.
A to, że turniej odbędzie się we Francji, dla ciebie będzie bardzo dużym atutem, jeżeli oczywiście Polska, Polska awansuje, no bo Gdzie jak gdzie, ale w tym kraju możesz czuć się jak u siebie w domu.
Zgadza się, nie ukrywam, że to jest dla mnie jak, jak druga ojczyzna. Spędziłem tam osiem lat, zdałem tam studia, nauczyłem się języka, poznałem wspaniałych ludzi, poznałem tą profesjonalną piłkę. Nie miałem okazji zagrać na Euro w Polsce w dwa tysiące dwunastym roku, więc zrobię wszystko, by zrealizować to we Francji.
Prezes Zbigniew Boniek stwierdził, że Krychowiak sprzed trzech lat i Krychowiak dzisiaj to są dwaj zupełnie różni piłkarze. Jak ty porównałbyś swój obecny poziom piłkarski do tego sprzed trzech lat, kiedy, kiedy dopiero wchodziłeś, zaczynałeś grać w tej kadrze Waldemara Fornalika?
Przede wszystkim zyskałem doświadczenie w grze reprezentacji, zmieniłem klub na lepszy. Wraz z Sevillą teraz biję się o, o najwyższe cele. W przyszłym sezonie będę występował w Lidze Mistrzów. No i poprzez właśnie poprzez grę w, le, w lepszym klubie, w reprezentacji, z lepszymi zawodnikami, to jest normalne, że ten poziom i, idzie w górę.
A co sprawia, jakie cechy charakteru sprawiają, że tacy piłkarze jak ty, czy Robert Lewandowski, czy Arek Milik, czy Kamil Glik z roku na rok robicie coraz większe postępy i w tej chwili już z korzyścią dla reprezentacji?
Praca. Przede, przede wszystkim uważam, że to jest, to jest, to jest klucz, by stawać się z roku na rok lepszym, lepszym piłkarzem.
W jaki sposób porównałbyś metody treningowe Adama Nawałki do Waldemara Fornalika?
Znaczy, nie będę ich porównywał, ale, ale powiem teraz o trenerze, o trenerze Nawałce. Jest to przede wszystkim trener żywiołowy, który bardzo dużo rozmawia z zawodnikami, który jest otwarty na, na uwagi. Jeżeli, jeżeli zawodnik chce coś powiedzieć, ma jakąś uwagę, to rozmawia z trenerem, nie jest zamknięty. I, i przede wszystkim jest to trener, który, który pracuje. Jeżeli
A ty siebie postrzegasz jako pracoholika?
Ja uważam, że, że wszystko, co, co osiągnąłem w piłce nożnej, to właśnie dzięki pracy.
A jak postrzegasz zamieszanie wokół opaski kapitana reprezentacji Polski? Wiadomo, przez wiele lat był nim Kuba Błaszczykowski, od niedawna jest Robert Lewandowski, a w najbliższym towarzyskim meczu z Grecją funkcję kapitana ma pełnić Kamil Glik. Czy to, że jest aż kilku piłkarzy, którzy by pełnili taką funkcję, którzy mogą pełnić taką funkcję, nie stanowi dla was żadnego problemu?
Nie, ja uważam, że trener podjął odpowiednie decyzje i ten temat powinien być zamknięty.
A ty chciałbyś kiedyś zostać w przyszłości kapitanem reprezentacji? No bo odnoszę wrażenie, że jesteś jednym z najbardziej lubianych piłkarzy w reprezentacji. Wesoły, żartujący, uśmiechnięty, z dużym dystansem do siebie.
Każdy piłkarz chciałby być kiedyś kapitanem, bo to jest ogromne wy-, wyróżnienie.